To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończył się konkurs indywidualny rozgrywany na obiekcie w Lahti. Wygrał Robert Johansson przed Eisenbichlerem, Geigerem, Granerudem, Kraftem, Tande Laniszkiem, Hayböckiem, Ryoyu Kobayashim oraz Piusem Paszke. Ogólnie rzecz biorąc, konkurs był bardzo przyjemny do oglądania. Cały czas wiatr pod narty, raczej dość delikatne warunki, stabilne zresztą i kwalifikacje, i obydwie serie z ósmej belki, ale zdarzył się niestety ten jeden moment, kiedy powiało nieco lepiej i zawodnik skoczył bardzo dobrze i mówię oczywiście o Granerudzie, ale na samym początku powiem o Johanssonie. Johansson nie był dzisiaj najlepszym zawodnikiem, ale wygrał. To jest zasługa oczywiście Graneruda, ale naprawdę Johansson dzisiaj skakał bardzo dobrze i na co chcę zwrócić uwagę, to to, że naprawdę pod względem stylowym bardzo się poprawił, bo jeszcze te dwa lata temu Johansson bardzo intensywnie pracował ramionami w trakcie lotu, a teraz jest to w znacznym stopniu zredukowane. Oczywiście on cały czas pracuje tymi rękoma bardzo często, ale w znacznie mniej widowiskowy sposób i te noty są coraz bardziej adekwatne do tego, co on prezentuje. Do tych pięćdziesięciu siedmiu punktów przy drugim skoku nie mam się jak przyczepić. Oczywiście tutaj nie będę zbyt dużo mówił o notach, ponieważ była mgła i jestem w stanie się założyć, że sędziowie, a przynajmniej nie wszyscy sędziowie widzieli cokolwiek przez tą mgłę. Ale oczywiście brawa dla Johanssona. Pierwsze zwycięstwo w sezonie, ogólnie czwarte podium, troszeczkę tak w cieniu i Lindvika, i Graneruda właśnie zapracował na bardzo przyzwoite liczby, tak jak mówię. Dwa razy trzeci, raz drugi i po tym konkursie raz na pierwszym miejscu i do tego czwarte miejsce w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Naprawdę świetny sezon Johanssona. Dalej mamy Eisenbichlera, który tracił na lądowaniu. Tutaj sędziowie to raczej widzieli i odejmowali te punkty, ale skoki też długie. Gdyby były lepsze noty, to prawdopodobnie on by teraz wygrał i jeszcze więcej nadrobiłby do Graneruda w Pucharze Świata, ale i tak te trzydzieści punktów to jakaś zaliczka mimo wszystko jest. Oczywiście mogło być tego znacznie więcej, ale i tak bardzo dobry występ Eisenbichlera. W końcu to jest wicelider Pucharu Świata i to udowadnia tym bardziej, że odskoczył nieco bardziej od Kamila Stocha. Trzeci Geiger bardzo dobrze prezentował się wczoraj. Drugi po pierwszej serii, szósty w kwalifikacjach. To nie był aż tak genialne skoki jak dzień wcześniej podczas konkursu drużynowego i serii próbnej, ale naprawdę Geiger w niedzielę też prezentował się bardzo dobrze. Mógłby być wyżej oceniany, ale tak jak mówię, była mgła, więc tutaj ułomność tego systemu oceniania po prostu. No i gwóźdź programu Granerud, zdecydowanie najlepszy zawodnik tego konkursu. Co prawda był trzeci w kwalifikacjach, ale w pierwszej serii sto trzydzieści dwa i pół metra. Jeśli dobrze pamiętam, dostał tam pięćdziesiąt siedem punktów za styl, ale co on ma zrobić w mojej opinii, przynajmniej moim zdaniem, co on ma zrobić, żeby dostać dziewiętnaście i pół albo dwadzieścia, bo naprawdę to był piękny skok, długi, symetrycznie prowadzony nart, nie było tego machania na prawo i lewo, tak jak miało to miejsce w konkursie drużynowym. Naprawdę był fantastyczny skok, bardzo dobrze trafiony i cała ta procedura odbicia też była prawidłowo wykonana, sto trzydzieści dwa i pół metra i było ponad dziesięć punktów przewagi nad resztą stawki i to było coś, no, niesamowitego. Zresztą przy tak wyrównanym konkursie To było widać, że jednak ta stawka jest wyrównana. Pomijając właśnie Graneruda, który tutaj odleciał wszystkim, no to po pierwszej serii było tak, że Geiger drugi, Kraft siódmy, różnica trzech i jednej dziesiątej punktu, ale hit to jest dalej, bo Lanišek ósmy, dwudziesty pierwszy wolny z Hamanem i ich dzieliło sześć i cztery dziesiąte punktu. I naprawdę to było widać w drugiej serii, że to się kompletnie przetasowało. Pomijam Domena, który kompletnie zawalił skoki. Ta różnica pomiędzy Johanssonem a Domenem była przeogromna, ale po pierwszej serii naprawdę był straszny ścisk i to jest właśnie zasługa równych warunków. I w drugiej serii Granerud też był to świetny skok, bardzo dobry i właśnie złapał te nieco lepsze warunki i naprawdę to przewyższenie było ogromne. To absolutnie nie jest tego typu skok, który miał miejsce podczas Mistrzostw Świata w Lahti, gdzie Forfang skoczył pół metra dalej, ale był w stanie to ustać, ponieważ Forfang miał bardzo niski tor lotu i miał lutę pod narty i mimo wszystko dość łagodnie podszedł do lądowania i był w stanie to ustać. A jednak tutaj Granerud troszeczkę puścił w końcówce, też niosł go jeszcze dalej, może nawet na i sto czterdziesty metr mógł dolecieć. I to jest takie mądrzenie się troszeczkę po fakcie, czy on powinien się właśnie cofnąć, zrobić to, co powiedzmy Kamień w dwa tysiące czternastym roku w Oslo, gdzie on się po prostu cofnął, nie ciągnął do tego sto czterdziestego metra, tylko wylądował w miarę powiedzmy bezpiecznie, chociaż mało co nie upadł przy tym skoku na rozmiarze skoczni, czy jednak zrobić powiedzmy to, co Rumoren, co Hautameki robili w Plenicy w dwa tysiące piątym roku, czyli ciągniemy do samego końca, żeby spaść z jak najmniejszej wysokości i jeszcze nie dać się po prostu wgnieść w to wypłaszczenie. To jest mądrzenie się po fakcie, ale no strasznie mi szkoda Graneruda, naprawdę, bo to był zdecydowanie najlepszy zawodnik konkursu, bezdyskusyjnie. Zresztą on do Johanssona stracił tylko dwie i cztery dziesiąte punktu. Upadając, on miał noty po dziewięć punktów. Gdyby on wytrzymał jeszcze do samej linii, nie obróciłoby go, czyli nie było takiego pełnego upadku, czyli byłby to po prostu skok podparty, no to najprawdopodobniej otrzymałby noty jedenaście, dwanaście, może dziesięć i wtedy by wygrał konkurs, ale niestety dostał noty po dziewięć, stracił bardzo dużo, otarł się o podium tylko pół punktu straty do Geigera. I tak jak mówię, bardzo jest mi szkoda Graneruda, bo naprawdę chyba w żadnym innym konkursie tak bardzo nie zasłużył na zwycięstwo. To była deklasacja, ale niestety skoczył za daleko i to jest pytanie, dlaczego często ta belka jest ustawiana dość asekuracyjnie, przynajmniej tak się wydaje, bo właśnie może się zdać coś takiego jak tutaj, albo coś o wiele gorszego. Ja pamiętam, jaka była y, drama o to, że Larinto wylądował na rozmiarze skoczni, czy też pół metra za rozmiarem skoczni i zerwał więzadło krzyżowe. I oto właśnie była drama, bo on skoczył no pół metra za rozmiar skoczni, czy metr za rozmiar skoczni, to nie jest przeskoczenie skoczni. To, co zrobił Granerud, to jest przeskoczenie skoczni, a tutaj ojciec Larinto pojechał po organizatorach, a Larinto tak naprawdę nie przeskoczył skoczni. I to jest właśnie taki dylemat, żeby zawody były atrakcyjne, a jednocześnie, żeby były bezpieczne i jeśli są warunki loteryjne, to już odchodząc od konkursu, to lepiej jest, kiedy tabelka jest asekuracyjnie ustawiona. Oczywiście wiem, że wielu zawodników skoczy na setny metr, ale lepiej, żeby zawodników kilku skoczyło na setny metr, niż żeby ktoś złapał lutę pod narty, wylądował dziesięć metrów za rozmiarem skoczni, zerwał więzadła krzyżowe i zakończył sezon. Piąty Kraft, kolejny dobry występ zawodnika.
Była przerwa w Zakopanem, teraz wrócił i znowu skacze na bardzo dobrym poziomie. Szósty Tande był piąty po pierwszej serii. Dobre skoki, może nie aż tak błyskotliwe jak w drugim konkursie w Neustadt, ale też to są dobre skoki. Zresztą Norwegowie się świetnie spisali, wyłączając Lindvika akurat. Siódmy Lanišek, ósmy po pierwszej serii i tam różnice na pozycjach powiedzmy cztery do siedem, jeśli chodzi o Puchar Świata, były nieduże i dzięki temu Lanišek jest na piątym miejscu w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata i ogólnie dobry występ, o pół półeczki lepszy niż to, co miało miejsce powiedzmy w Titisee Neustadt czy konkursie drużynowym w Lahti. Ósmy Hayböck, no zdecydowanie lepsze skoki niż te, które miały miejsce w drużynie, zwłaszcza pierwszy skok bardzo dobry, szóste miejsce, troszeczkę go tam zachwiało przy lądowaniu, ale i tak skok bardzo dobry. I dziewiąty Ryoyu, prawdziwa remontada. Oczywiście, tak jak mówię, tam były bardzo małe różnice i to nie przypadek, że Ryoyu nie przesunął się wyżej, powyżej tego dziewiątego czy też ósmego miejsca, bo właśnie do Laniška była ta bardzo nieduża względnie strata, bo to było poniżej dziesięciu punktów. Ale Ryoyu naprawdę ten drugi skok sto dwadzieścia dziewięć metrów był bardzo dobrze wykonany. Być może gdyby to były dwa takie skoki, no to byłby na podium, ale to jest gdybanie, co nie zmienia faktu, że poprawił się aż o piętnaście miejsc, największy awans, jeśli chodzi o te zawody zdecydowanie. No i Paszke, nieco skromniejszy awans, ale też ten drugi skok był bardzo dobry, czyli z piętnastego na dziesiąte miejsce. I w Pucharze Narodów wygląda to tak, że tak naprawdę wszyscy umocnili się na swoich pozycjach. No może Finowie odrobili kilka punkcików do, do Szwajcarów, ale ogólnie status quo zostało zachowane. I reprezentanci Polski, nie było reprezentantów Polski, jeśli chodzi o czołową dziesiątkę, mimo tego, że Piotr Żyła wygrał kwalifikację, Kubacki był czwarty. Nie do końca topowe skoki żyły w samym konkursie, zwłaszcza w drugim skoku było dużo korekt zaraz po wyjściu z progu i to się przekładało na nieco krótsze skoki. Tak jak mówię, stawka była dzisiaj bardzo wyrównana i nawet te pomniejsze błędy były dość mocno piętnowane i zachwiania na, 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 o tyle, o ile były też piętnowane, jeżeli arbitrzy to widzieli. jedenaste miejsce Stękała, piętnaste w kwalifikacjach nie było już szczególnie dobrze, było trzydzieste miejsce, był siedemnasty po pierwszej serii, drobny awans po drugiej, piętnaste miejsce i raczej zawodnicy z Polski byli nie w sosie, mówił tam Stękała, że nie jest w stanie wytrzymać już w Lahti. Stoch szesnasty i o ile Granerud w Zakopanem miał straszne problemy z prędkościami najazdowymi, to teraz Stoch miał straszne problemy z prędkościami najazdowymi, bo odstawał o kilometr powiedzmy od tej średniej stawki. Oczywiście tam powiedzmy Keiichi Sato, no to ma słabiutkie prędkości najazdowe, ale jednak Kamil nawet jemu ustępował, więc no stąd brały się teoretycznie te skoki wyglądały poprawnie, ładnie trafione, ładnie wykonane. Na progu to dobrze wyglądało, a dzisiaj akurat te prędkości u Kamila mocno, mocno odstawały. Dalej mamy dwudziestego drugiego Jakuba Wolnego. Skoki poprawne, ale bez rewelacji mimo wszystko. Kubacki dobrze w kwalifikacjach, powiedzmy, że w miarę przyzwoicie w pierwszej serii, w drugiej no nie były to tak dobre skoki. Troszeczkę mam wrażenie, że za bardzo się zbyt wcześnie zastawiał te narty. Coś takiego jak wcześniej miał tendencję do tego Stękała, że za wcześnie stawiał narty na sztorc i przez to dość wcześnie lądował, względnie wcześniej jak na to, ile mógł wypracować na podstawie prędkości, którą zachował w locie. I dwudziesty dziewiąty Aleksander Zniszczoł. Spadek po drugiej serii o sześć pozycji. Nieźle było w kwalifikacjach, szesnaste miejsce, ale wpadają kolejne punkty i to jest jakiś plus. W końcu powiedzmy zawodnik zaplecza, czyli ktoś, kto wywalczył miejsce startowe w Pucharze Kontynentalnym, punktuje też w Pucharze Świata i to jest plus, o którym trzeba pamiętać. trzydziesty drugi Paweł Wąsek, dwudziesty dziewiąty był w kwalifikacjach, no odrobinę zabrakło kilku dziesiątych punktu, ale to można powiedzieć o naprawdę wielu zawodnikach, że zabrakło im dwóch punktów, jednego punktu, kilku dziesiątych. To można powiedzieć o naprawdę bardzo wielu zawodnikach. Dalej mamy Norwegię, tak jak mówię, Norwegia umocniła się na pozycji lidera w Pucharze Narodów. trzynasty Forfang. Dobre skoki, aczkolwiek nie jakieś szczególnie oszałamiające, już zdarzają się lepsze skoki, chociażby w Titisee Neustadt. Markeng, co mnie bardzo cieszy osobiście, wraca, osiemnaste miejsce, dwa dobre skoki, nawet bardzo dobre skoki. Pierwszy skok był zachwiany, to niezbyt ładne było to lądowanie, ale dostał pięćdziesiąt trzy i pół punkta od sędziów, ale tak jak mówiłem, mgła i tak dalej, i tak dalej. Dalej mamy Lindvika i to jest w mojej opinii największe zaskoczenie in minus tego konkursu, nawet większe niż Dawid Kubacki, ponieważ Lindvik po prostu nie dostał się do konkursu. Skok był delikatnie przewcześniony, ale jednak nie na tyle, żeby to skutkowało niedostaniem się do drugiej serii i nie do końca wiem, co tam się stało, nie jestem w stanie powiedzieć natychmiast na gorąco powiedzieć, co tam tak naprawdę w pełni nie zagrało, bo chociażby Freund też miał lekko przewcześniony skok, a jednak skoczył lepiej niż Lindvik, a klasa sportowa aktualna tych dwóch zawodników się znacznie różni, a Lindvik chociażby był ósmy w kwalifikacjach i to jest bardzo zaskakujące i no, nie widać, co tam się stało, bo nie był to skok ani jakiś poważnie spóźniony, ani jakiś mega przywcześniony, czy te narty mu nie odbiły. No trudno powiedzieć, co tam się stało, pewnie ktoś, kto się lepiej zna na technikaliach niż ja, byłby w stanie to powiedzieć. Dalej mamy Niemców, wspominany Freund, dwudziesty siódmy, dwa całkiem niezłe skoki, pierwszy delikatnie przywcześniony, ale ładnie lądowane skoki ogólnie. Kolejne punkty. Zawodnik po kontuzji, po przejściach bardzo dużo się męczył i jeżeli on będzie regularnie punktował przez cały sezon, to będzie wielkie osiągnięcie, zresztą tak naprawdę to robi. Cały czas jest gdzieś tam albo w trzydziestce, albo blisko trzydziestki, czasami w drugiej dziesiątce, więc to jest mimo wszystko sukces Freunda, że po tak poważnych problemach, kilku kontuzjach jest w stanie wrócić na taki poziom, jeśli chodzi o rywalizację na światowym poziomie. dwudziesty ósmy Hamann, pierwszy skok całkiem niezły, dwudzieste pierwsze miejsce, drugi już słabszy, chociaż trudno powiedzieć tutaj, jak było z odczytami, ponieważ ci zawodnicy, pomijam tutaj Domena Prevca, bo on zawalił skok, ale niektórzy zawodnicy mieli dość dużo odejmowanych punktów, a jednak wydawało się, że ich nie niosło, ale to jest taka sugestia na zasadzie widzimisię. To nie jest coś, co mogę łatwo udowodnić. trzydziesty siódmy Konstantin Schmidt. Skok kwalifikacyjny był bardzo dobry jak na jego aktualne możliwości. W końcu nie zastawił się tak nartami, nie wyhamował, tylko faktycznie bardzo ładnie podwyższył tor lotu.
Nie miało to miejsca w samym konkursie, ponieważ teoretycznie był zadowolony, ale znowu zastawił się nartami, one były zbyt na sztorc postawione. Mimo tego, że on kieruje to odbicie w górę, to jednak te narty były za bardzo na sztorc postawione w jego przypadku. No i po prostu błąd, który się powtarza już od Engelbergu, czy też wręcz od ostatniego skoku w Planicy. Dalej mamy reprezentację Austrii, Aschenwald, miejsce czternaste. Takie po prostu solidne skoki, ani jakieś szczególnie wybitnie udane, ani jakieś szczególnie złe, po prostu takie solidne, podobnie jak Huber, miejsce siedemnaste. Na pewno to nie jest ten poziom co w Zakopanem, ale też nie ma jakichś powodów do smutku, tym bardziej, że Kraft wrócił i tak naprawdę zastąpił go na pozycji lidera reprezentacji Austrii. trzydziesty dziewiąty Hell, no można było oczekiwać po nim nieco więcej, ale też dość wcześnie odpuszczał te skoki, jeśli chodzi o lot. Bardzo szybko składał się do lądowania i być może mógłby wyciągnąć kilka metrów więcej, ale nie skakał szczególnie dobrze. W kwalifikacjach było zresztą czterdzieste czwarte miejsce, więc nie skakał dobrze tutaj Herl. Nie bez powodu nie znalazł się w drużynie. czterdziesty dziewiąty Maksymilian Steiner, trzydziesty czwarty w kwalifikacjach, więc całkiem nieźle, ale w samym konkursie też troszeczkę nie za dobry ten skok, delikatnie mówiąc. I Bachlinger dla mnie zaskoczenie i minus, że ten zawodnik nie dostał się do konkursu głównego, bo oprócz niego odpadł jeszcze tylko Gąsienica, do tego Sokup by też odpadł, ale został i tak zdyskwalifikowany, więc to żadna różnica, a chociażby Malcew zajął w tych kwalifikacjach czterdzieste siódme miejsce, więc to pokazuje, jak niski poziom był mimo wszystko tego progu kwalifikacyjnego. A Bachlinger, przypominam, drugi, trzeci zawodnik dopiero co Pucharu Kontynentalnego w Innsbrucku, więc to jest zaskoczenie i minus. Słowenia, dwunasty Peter Prevc, pierwszy skok długi, problem z lądowaniem w drugim, też całkiem niezły skok i to lądowanie było dużo lepsze. Dalej mamy Paulo Ucica, no może nie aż tak rewelacyjnie jak podczas serii próbnej przed konkursem drużynowym, ale dwudzieste pierwsze miejsce, piętnaste miejsce w kwalifikacjach. Skacze na pewno o klasę, czy też dwie klasy lepiej niż miało to miejsce powiedzmy te dwa tygodnie temu, ale też nie skacze chyba jeszcze na takim poziomie, jak miało to miejsce na początku pierwszego periodu Pucharu Świata. trzydziesty Domen, pierwszy skok taki całkiem, całkiem niezły, zaledwie czterdzieste piąte miejsce w kwalifikacjach, a drugi spóźnił skok narty, zastawił go na sztos troszeczkę tak jak Konstantina Schmida, tylko że u Domena było to jeszcze bardziej naturalne i ten skok wynikał tylko i wyłącznie z jego błędu. To nie była zasługa warunków, on po prostu zawalił skok w sposób bardzo zauważalny. czterdziesty Bartol nie skakał jakoś szczególnie dobrze w kwalifikacjach, też byłby poza trzydziestką i powiedzmy taki występ na miarę oczekiwań, podobnie jak Jelar czterdziesty pierwszy, może nie zawalił skoku tak spektakularnie, jak miało to miejsce w drużynówce, ale też szału nie było, jeśli chodzi o Jelara. Japonia, osiemnaste miejsce Yuki Sato, awans o dziesięć pozycji, słabo było w kwalifikacjach, trzydzieste ósme miejsce. Zawodnik delikatnie mówiąc niestabilny, jeśli chodzi o formę. Na początku sezonu był właśnie dość stabilny, a później to się rozregulowało, zresztą tak jak mówię, piątek Zakopane, sobota Zakopane, niedziela Zakopane, Lahti sobota, Lahti niedziela, za każdym razem inny zawodnik przynajmniej nie brał się po twarzy, jak miał to miejsce w zwyczaju. Dalej mamy Keiichi Sato, dwudzieste piąte miejsce po pierwszej serii, dwudzieste po drugiej, podobnie jak Sato, dość wyraźny awans, co prawda Sato awansował aż o dziesięć pozycji, Keiichi tylko o pięć miejsc, ale jednak występ lepszy niż w drużynówce. W kwalifikacjach było przeciętnie, bo było to tylko czterdzieste pierwsze miejsce, ale występ mimo wszystko na taki malutki plusik, zwłaszcza patrząc przez pryzmat drużynówki i kwalifikacji. trzydziesty pierwszy Junshiro był delikatnie lepszy od Iwasy, ale mimo wszystko ten wybór Iwasy do drużyny się bronił. Iwasa trzydziesty czwarty był zadowolony po swoim skoku i to jest jeden z tych zawodników, którzy pomimo dobrego skoku, przynajmniej tak się wydawało na początku, jednak nie dostali się do serii punktowanej. I o innych zawodnikach też to będę mógł za chwilę powiedzieć. Dalej mamy Szwajcarię, Deschwanden dwudziesty szósty, dwudziesty ósmy w pierwszej serii, dwudziesty ósmy w kwalifikacjach, takie równe, solidne skoki, nie tak błyskotliwe jak ten drugi z konkursu drużynowego, ale na pewno na odrobinkę wyższym poziomie niż chociażby w Zakopanem. czterdziesty drugi Dominik Peter, czterdziesty trzeci Schuler, czterdziesty siódmy Hauswirth. Ciężko było oczekiwać więcej, mimo że Schuler i Peter mieli nieco lepsze pozycje w kwalifikacjach, no to jednak ciężko było się spodziewać, że ci zawodnicy zdobędą punkty albo będą chociaż blisko zdobycia tych punktów. Po prostu takie skoki poprawne, ale bez szału. I mamy Finlandię z Estonią. Jedyny punktujący to dwudziesty czwarty Kytosaho. Pierwszy skok bardzo przyzwoity, drugi odrobinkę, odrobinkę słabszy. dwudzieste miejsce po pierwszej serii, dwudzieste czwarte po drugiej. Kolejne punkciki wpadają na konto reprezentacji Finlandii. trzydziesty piąty Jarkko Mette prawdopodobnie oddał najlepszy skok w tym sezonie, bo naprawdę nie był aż tak pasywny w trakcie lotu. Miał też odrobinę szczęścia do warunków, chociaż to jest nadużycie mówić szczęście do warunków przy tym konkursie, bo naprawdę były one w miarę równe. Szczęściem i szczęściu miał Granerud, ale o tym już mówiłem wcześniej. trzydziesty szósty Aalto, zaskoczenie i minus troszeczkę przywcześnił, ale wydawało się, że to będzie zawodnik, który spokojnie dostanie się do drugiej serii. W końcu był osiemnasty w kwalifikacjach, drużynówka też mu nie do końca weszła, zwłaszcza drugi skok. trzydziesty ósmy Aigro, kolejny zawodnik, który wydawało się, że skoczył na punkty, ale jednak troszeczkę zabrakło, ale te różnice punktowe w czwartej dziesiątce były naprawdę minimalne. czterdziesty czwarty Eetu Nousiainen, czterdziesty ósmy Malcew. Dla Malcewa wyczynem jest po prostu przebrnięcie kwalifikacji. Eetu skoczył po prostu na tym poziomie, który prezentował wcześniej, bez żadnych odchyleń ani na plus, ani na minus. I jakby to powiedzieć, Finowie dzisiaj drużynowo pokonali Szwajcarów, ale konkurs drużynowy był dzień wcześniej. I Ameryka Północna, tutaj nie ma co omawiać reszty świata, ponieważ jej w Lahti nie było. dwudziesty piąty Mackenzie Boyd-Clowes, pierwszy skok bardzo fajny, bardzo ładnie trafiony na progu, dziewiętnaste miejsce, później ten drugi skok, no już nie aż tak dobry, spadek o sześć pozycji, ale i tak kolejne punkciki wpadają na konto Kanady, co jest zasługą w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach oczywiście Boyd-Clowesa, bo Soukup Nie dość, że nie przedmał kwalifikacji w normalnych zawodach, bo on nie skoczył nawet stu metrów, to i tak został zdyskwalifikowany. czterdziesty piąty Urlaub, znowu ten sam błąd, który się powtarza o Urlauba, czyli prawa narta jest zbyt wysoko, jest ustawiona pod kątem, w zasadzie ona jest krawędzią niemalże prostopadle do zeskoku, co jest oczywistym błędem i zanim on to skoryguje, to jest już te powiedzmy co najmniej metr traci na wysokości przelotowej. I stąd bierze się tak słaba odległość, ponieważ to jest zawodnik, który ma całkiem niezłe wyjście z progu, całkiem fajną pozycję w locie i na pewno jest o wiele lepszy, jeśli chodzi o lądowanie od na przykład Kevina Bicknera, który tak naprawdę do ostatnich zawodów, którym go widziałem, on nie był w stanie wylądować tak, żeby otrzymać w miarę wysokie noty, a jednak Urlaub to potrafi i podkreślam, to cały czas jest junior, rocznik dwa tysiące pierwszy, dalej Decker Dean, czterdziesty szósty, no dzisiaj nie wyróżniał się na plus, jeśli chodzi o swoich rodaków, bo w drużynówce faktycznie wyróżnił się chociaż trochę nad poziom swoich rodaków. pięćdziesiąty Larsson, no słabiutki skok. Narty od niego odeszły zbyt agresywnie, był bardzo nisko nad zeskokiem i skok był, tak jak mówię już na samym początku, nieudany. Bez kwalifikacji gąsienicy i tak jak mówię po raz kolejny, Soukup zdyskwalifikowany w kwalifikacjach. Jeśli chodzi o klasyfikację Pucharu Świata, no to mamy Graneruda, przekroczył tysiąc punktów mimo upadku, tysiąc punktów i sześć. Dalej mamy Eisenbichlera dwieście dziesięć punktów straty, Stoch trzysta czterdzieści pięć punktów straty, Johansson czterysta siedemdziesiąt jeden wyprzedził kilku zawodników, Lanišek pięćset dwa punkty straty, Kubacki pięćset dziewięć, Żyła pięćset trzynaście, więc prawdopodobnie to ulegnie zmianie od razu po pierwszym konkursie w Willingen. Geiger pięćset czterdzieści dziewięć, Lindvik stracił przez to, że nie dostał się do drugiej serii pięćset sześćdziesiąt dziewięć, a było prawdopodobne, że to on może się znaleźć na piątym czy czwartym miejscu w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, jeżeli by podtrzymał tak dobrą formę. I Yuki Sato sześćset trzydzieści jeden, jednak suma tych nierównych skoków daje mimo wszystko suma summarum całkiem niezłe miejsce w Pucharze Świata. I na koniec omówię konkurs indywidualny pań w Ljubnie. Wygrywa Erin Marie Kvandal. Jest to niezwykłe, ponieważ to jest zawodniczka, która pierwszy raz zdobywa punkty Pucharu Świata. Troszeczkę zapachniało Reinhardem Schwarzenbergerem, tylko że Schwarzenberger w ogóle debiutował w Pucharze Świata, a jednak Kvandal miała występ chociażby w Ramsau, ale to są pierwsze punkty, od razu zwycięstwo. Dalej wielka faworytka na drugim miejscu Emma Klinec fantastycznie weszła w konkurs dziewięćdziesiąt cztery metry, po jej skoku obniżono belkę siedemnastej na szesnastą, jeszcze później Kvandal skoczyła dziewięćdziesiąt dwa metry przy gorszym stylu, zdecydowanie gorszym stylu i dzięki temu Klinec prowadziła po pierwszej serii. Niedługo później jeszcze obniżono belkę do piętnastego stopnia i to była największa zasługa właśnie tego, że Klinec i Kvandal miały dość wyraźną przewagę nawet nad Sarą Takanashi, bo ostatnia dziesiątka naprawdę miała strasznie ciężko, ciężko było w ogóle doskoczyć nawet tym najlepszym zawodniczkom do punktu konstrukcyjnego. Zresztą przy okazji nie do końca tak naprawdę wiem, co się stało, ale Chiara Hertz powtarzała swoją próbę.
W pierwszej serii dyskwalifikację została Yuki Ito. Na trzecim miejscu Marita Kramer, liderka Pucharu Świata, można powiedzieć, że umacnia się na tym miejscu. Czwarta Sara Takanashi, na piątym miejscu Maren Lundby, szósta Katarina Althaus, siódma Daniela Iraschko-Stolz, awans o cztery pozycje względem pierwszej serii, ósma Thea Miniam B N Z, wicemistrzyni świata juniorów z Oberwiesenthal, dziewiąta Sophie Schorsza, której nie było w konkursie drużynowym, jeśli chodzi o reprezentację Austrii, a jednak spisała się o klasę lepiej niż Lisa Eder. I dziesiąta Nika Križnar, jedna z ofiar tej obniżonej belki, wyraźnie obniżonej belki, jeśli chodzi o czołową dziesiątkę w serii pierwszej, bo w drugiej to rozpoczęło się od belki siedemnastej i czołowa dziesiątka miała belkę na osiemnastym stopniu. I jeśli mowa jeszcze o całym konkursie, to nie wytrzymała Emma Klinec w ostatniej serii, ponieważ Kvandal nie dość, że skoczyła dobrze, to jednak wylądowała to prawidłowo, nawet bardzo dobrze jak na siebie, a Klinec, no skok zbyt krótki, nie dała rady się obronić, a naprawdę wydawało się, że to jest ta klarowna faworytka. Mimo tego, że Kvandal wygrała serię próbną przed konkursem drużynowym, to jednak wydawało się, że Klinec jest takim dość klarownym faworytem do zwycięstwa, tym bardziej, że pierwsza dziesiątka została w pewnym sensie wycięta, może to jest zbyt ostre słowo, ale jednak była wycięta. I jeśli chodzi o reprezentację Polski, bo pewnie to większość tutaj obecnych interesuje, Kinga Rajda na trzydziestym miejscu, dwudziesta dziewiąta po serii pierwszej. Prawdopodobnie najlepszy skok z tych czterech, który mieliśmy okazję zobaczyć, przynajmniej przy transmisji w Eurosporcie, to był ten konkurs pierwszej serii, ponieważ i w drużynówce, mimo że te skoki były teoretycznie dłuższe, to jednak ten skok był najlepszy. W drugiej serii już skok najkrótszy, najsłabsza nota serii drugiej, ale punkty są, to jest plus. Osobiście obstawiam, że Kamila Karpiel zdobędzie punkty, ale dla odmiany jej się chyba właśnie przytrafił najgorszy skok, biorąc pod uwagę i kwalifikacje, i konkurs drużynowy, i konkurs indywidualny, to właśnie na ten konkurs indywidualny przypadł najgorszy skok. Troszeczkę ta lewa narta wymknęła się w pewnym momencie spod kontroli i trzeba było ją delikatnie skontrować i stąd się wzięło trzydzieste trzecie miejsce, aczkolwiek to też nie był jakiś szczególnie słaby skok, tylko po prostu no, troszeczkę słabszy. Nie wystarczyło to punktów. Oczywiście wielkie brawa dla Kingi Rajdy, że po tak makabrycznym mimo wszystko upadku, jaki miał miejsce podczas Mistrzostw Polski w Wiśle, faktycznie pozbierała się szybko, na tyle szybko, że jest w czołowej trzydziestce zawodniczek Pucharu Świata, a w następny weekend czekają nas zmagania, jeśli chodzi o Puchar Świata Mężczyzn na największym obiekcie dużym, który jest realnie zdatny do użytku, ponieważ de facto obiekt Wingen nie jest największym obiektem dużym na świecie, tylko po prostu inne aktualnie nie nadają się do użytku. To tyle. Do usłyszenia.